Wczoraj w Endurance mieliśmy ogromnego pecha, skończyliśmy na czwartym miejscu, więc dzisiaj, dzisiaj na osłodę to pierwsze miejsce, jestem bardzo zadowolony. Wiedziałem, że mam dobre tempo już po czasówkach. E, auto jechało bardzo dobrze, ja też byłem w formie. No i to, co było najważniejsze, to wyprzedzić kierowców przede mną. Udało to się od razu na starcie. Miałem czystą nitkę. Trochę obawiałem się później safety cara, bo wypracowałem jakąś przewagę, którą, e, którą safety car zniwelował, ale udało się to do samego końca utrzymać, a więc od początku do końca prowadziłem. Jestem bardzo zadowolony. Dużo pracy, dużo pracy też e, takiego treningu e, fizycznego, crossfitów, e, ale też dużo trenowania e, w aucie, e, e, współpraca z teamem. No to wszystko się jakoś składa. Auto jest wymagające, to prawda, nie ma kontroli trakcji, więc, więc e, trzeba, trzeba ostrożnie się z nim obchodzić, no ale coraz lepiej mi się tym autem jeździ. Już za tydzień startujemy na Hungaroringu w G T Cup Open. E, tam jesteśmy całkiem wysoko w klasyfikacji, nie wiem, być może nawet na drugim miejscu w generalce, bo ostatnio e, e, zajęliśmy dobre miejsca. E, więc tak naprawdę Hungaro e, i potem trochę przerwy do W S M P w Poznaniu i później jeszcze, e, później jeszcze co mamy Monzę e, w G T Cup Open i na koniec sezonu Barcelonę.